Dziś omówimy sobie gospodarkę II Rzeczpospolitej i jej największe inwestycje. Porozmawiamy też o mniejszościach narodowych, jakie ją zamieszkiwały. Zapraszam. Po I wojnie światowej Polska była bardzo zniszczona. Trzeba było odbudować infrastrukturę, a to obciążało budżet państwa. Dodatkowo obszary, które pozostawały przez ponad 100 lat pod różnymi zaborami, znacznie się różniły. Najlepiej rozwinięte były Pomorze, Wielkopolska, Górny Śląsk i Śląsk Cieszyński, a najsłabiej Galicja i ziemie zaboru rosyjskiego, z wyłączeniem Warszawy, Krakowa, Łodzi i Lwowa. Rolnictwo było podstawą gospodarki. Na ziemiach po zaborze rosyjskim i austriackim przeważały duże majątki ziemskie. Gospodarstwa chłopskie były niewielkie i trudno było się z nich utrzymać. Polskie przedsiębiorstwa produkcyjne, które przed wojną sprzedawały towary do Rosji i do Niemiec, musiały znaleźć nowe rynki zbytu. Problemem była też sieć kolejowa. Wiele regionów było nieskomunikowanych, brakowało odcinków łączących poszczególne regiony, a dodatkowo różna była szerokość torów. Polska była wyraźnie podzielona na Polskę A, obejmującą dawny zabór pruski i część Polski centralnej. Tu rozwijało się rolnictwo i przemysł. I Polskę B, do której należała Galicja i Kresy Wschodnie. Obszary znacznie biedniejsze. Ciekawostka. Tak wyglądał pług parowy stosowany w Wielkopolsce. Na obu krańcach pola znajdowały się maszyny parowe, a między nimi na łańcuchu przesuwał się pług. W innych częściach Polski do prac polowych używano koni. Rząd, któremu stale brakowało pieniędzy, zaczął je dodrukowywać, przez co marka polska, bo tak nazywała się wtedy waluta Rzeczpospolitej, traciła na wartości, co spowodowało hiperinflację, czyli gwałtowny spadek wartości pieniądza i olbrzymi wzrost cen. Na to nakładał się kryzys polityczny i ciągłe zmiany rządów. W 1923 roku utworzono więc ponadpartyjny gabinet Władysława Grabskiego. Nowy premier przeprowadził reformę walutową i opanował hiperinflację. Ograniczono wydatki i zwiększono dochody do budżetu, chociażby przez wzrost cen niektórych usług, np. biletów kolejowych. Opodatkowano najbogatszych i odchudzono administrację. Wprowadzono nową walutę, złoty polski. Prywatny Bank Polski zajmował się emisją pieniądza. W ten sposób polska waluta stała się jedną z najstabilniejszych w Europie.
Kilka słów o Władysławie Grabskim, polskim polityku i ekonomiście, który był związany z narodową demokracją. W 1906 roku został posłem do rosyjskiej Dumy Państwowej. Brał udział w konferencji pokojowej w Paryżu. Był posłem w polskim Sejmie, a także ministrem skarbu. W czerwcu 1920 roku został premierem i potem znów pełnił ten urząd od 1923 do 1925 roku. Wprowadził wiele ważnych reform, w tym reformę walutową. Po zakończeniu kariery politycznej zajął się pracą naukową. W związku z tym, że Gdańsk był wolnym miastem, polskie władze postanowiły wybudować własny port w Gdyni, małej wiosce rybackiej koło Sopotu. Budowę rozpoczęto w 1921 roku, ale dopiero minister przemysłu i handlu Eugeniusz Kwiatkowski sprawił, że przyspieszono budowę. Port w Gdyni był nazywany polskim oknem na świat. Wybudowano tu nowoczesne miasto, port handlowy i port wojenny. Dworzec morski ukończono w 1933 roku. Wzniesiono go w stylu modernistycznym. Odbywał się tu ruch pasażerski, a dodatkowo była to baza dla polskiej floty kursującej do Ameryki Północnej i Południowej. Dziś jest tam Muzeum Emigracji. W hali dworca odbywały się nawet bale sylwestrowe gdyńskich elit. Po obu stronach dworca poprowadzono linie kolejowe, a pasażerowie po pomostach z górnego peronu wchodzili na statek. Batory, będący chlubą polskiej floty, zaczął kursować w 1936 roku. Był to statek transatlantycki kursujący między Gdynią a Nowym Jorkiem. Mieściło się na nim 760 pasażerów i 1200 ton ładunku. Znajdowało się tam 7 pokładów, a statek pływał do 1969 roku. Oprócz tego Polska posiadała bliźniaczą jednostkę o nazwie Piłsudski. Gdynię połączono magistralą węglową z Górnym Śląskiem, dzięki czemu możliwy stał się eksport polskiego węgla do Skandynawii i Europy Zachodniej. Pod koniec lat 30. Gdynia liczyła 120 tysięcy mieszkańców i była największym portem na Bałtyku. Polski rząd planował przeprowadzenie reformy rolnej, która miała poprawić sytuację społeczno-gospodarczą kraju. Pierwsza ustawa została przyjęta przez Sejm w 1920 roku, ale w wyniku sprzeciwu posiadaczy ziemskich nie udało się wprowadzić jej w życie.
Reformę zaczęto dopiero w 1925 roku. Państwo odkupywało ziemię od jej właścicieli. Dotyczyło to majątków powyżej 180 hektarów i powyżej 300 hektarów na Kresach Wschodnich. Potem dokonywano parcelacji, czyli podziału ziemi i sprzedawano ją chłopom na kredyt po preferencyjnych warunkach. Był to powolny proces, który nie skończył się przed II wojną światową, a tuż przed jej wybuchem dalej większość ziemi należała do ziemiaństwa, które miało swoją silną pozycję społeczną. W 1929 roku miał miejsce kryzys w USA, a jego skutki dotarły do Polski. Spadły ceny produktów rolnych, ich produkcja nie była opłacalna. Wsie były przeludnione, ale ludzie nie mogli migrować do miast, bo nie było rozwiniętego przemysłu. Z Polski wycofało się wielu zagranicznych inwestorów, wskutek czego wiele zakładów przemysłowych upadło lub ograniczało produkcję i zatrudnienie. W 1935 roku sytuacja zaczęła się poprawiać. W rządzie znalazł się Eugeniusz Kwiatkowski, który dążył do aktywnego udziału państwa w gospodarce. Ułożono czteroletni plan gospodarczy dotyczący utworzenia centralnego okręgu przemysłowego u zbiegu Wisły i Sanu, gdyż był to obszar oddalony zarówno od III Rzeszy, jak i od ZSRS. A dodatkowo tereny te były bardzo przeludnione, a inwestycja miała zmniejszyć tam bezrobocie. Budowę zaczęto w 1937 roku. Przez 2 lata powstało tam 100 przedsiębiorstw, huty, zakłady zbrojeniowe, elektrownie, a następne 300 było w budowie. Rozwijał się tam także przemysł wydobywczy. Ciekawostka. Nowoczesne zakłady azotowe w Tarnowie-Mościcach były częścią COP-u, a powstały z inicjatywy Ignacego Mościckiego, profesora chemii i przyszłego prezydenta Polski. Produkowano tam m.in. nawozy sztuczne. W latach 30. XX wieku zmieniła się moda. Kobiece stroje podkreślały talię, ramiona zdobiły bufiaste rękawy, a ważnym elementem stroju były rękawiczki, kapelusz i torebka. Męskie garnitury miały zaznaczoną talię i ramiona. Nogawki spodni były szerokie i lekko zwężały się ku dołowi. W 1921 roku Polska liczyła około 27 milionów obywateli. Najliczniejsi byli chłopi. Sporo było też robotników. W dwudziestoleciu międzywojennym spadła liczba ziemian, ale wzrosła grupa inteligencji.
W kraju przeprowadzono dwa spisy powszechne. Jeden w 1921, a drugi w 1931 roku. Dzięki temu wiemy, że 31% społeczeństwa stanowiły mniejszości narodowe. Na Kresach Wschodnich mieszkało 5 milionów Ukraińców, 2 miliony Białorusinów i 100 tysięcy Litwinów. Na zachodzie i w centrum kraju żyło 700 tysięcy Niemców. W województwie łódzkim i na Wołyniu mieszkała też ludność czeska, a na Grodzieńszczyźnie żyli Tatarzy. Dodatkowo na obszarze całego kraju żyło ponad 3 miliony Żydów. Mniejszości żyjące przy granicy z niechęcią odnosiły się do Polaków. Dotyczy to zwłaszcza Niemców i Ukraińców. A organizacja ukraińskich nacjonalistów dokonywała ataków terrorystycznych m.in. na polskich polityków. Endecja, która była największą partią, głosiła antysemickie hasła, przez co stosunki polsko-żydowskie były napięte. Narodowcy doprowadzili do utworzenia tzw. getta ławkowego na wyższych uczelniach, czyli specjalnie wydzielonych miejsc dla studentów pochodzenia żydowskiego. A władze uczelni stosowały numerus clausus, czyli przyjmowały jedynie 10% narodowości żydowskiej w poczet studentów. Ponadto dochodziło do pogromów ludności żydowskiej, czyli zorganizowanych napaści. Polskie władze chciały doprowadzić do asymilacji narodowej, czyli spolonizowania słowiańskich mniejszości narodowych. Z tego powodu likwidowano szkoły z językiem ukraińskim, czy niszczono cerkwie prawosławne na Chełmszczyźnie. Mimo to sytuacja mniejszości narodowych była w Polsce i tak lepsza niż w krajach sąsiednich. Pozwolono im na zakładanie swoich partii politycznych, mieli swoje stowarzyszenia kulturalne, szkoły, czasopisma, a nawet kinematografię. Zapamiętaj najważniejsze. Rolnictwo było podstawą gospodarki II Rzeczpospolitej, ale w latach 30. XX wieku intensywnie rozwijał się również przemysł. Reformę walutową przeprowadzono w 1924 roku. W jej wyniku w II Rzeczpospolitej zaczęła obowiązywać nowa waluta – złoty polski. Na przełomie lat 20. i 30. XX wieku do Polski dotarł wielki kryzys, który szczególnie dotknął ludność wiejską. Największymi inwestycjami II RP, które zainicjował minister Eugeniusz Kwiatkowski, były budowa portu w Gdyni, rozpoczęta w latach 20. XX wieku. Powstała wówczas także linia kolejowa łącząca Górny Śląsk z Gdynią oraz utworzenie Centralnego Okręgu Przemysłowego.
Druga Rzeczpospolita była państwem wielonarodowym. Polacy stanowili w nim około 69% ludności. Najliczniejszymi mniejszościami narodowymi byli Ukraińcy, Żydzi, Białorusini i Niemcy. Celem polskich władz była asymilacja mniejszości narodowych, jednak te działania nie przyniosły zamierzonych skutków.